Pikuj pakę, pikuj pakę!
Nie defuję.
Został jeden gracz.
O! O kurwa!
Coś to!
Nie, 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 nie!
Ja pierdolę kupę się. Nie, no ja się boję kurwa rangi zobaczyć na koniec, przysięgam.
Pingujemy spajka. Dobra.
Czuję się w połowie niedobrze. O, dopiero zrobiłem jej dobrze. Wracam do domu, bo zarywam drugą nockę. I tak umieram, no to po co mi ten pośpiech wtedy? Po nowym roku będę kimś i zrobię głupie rzeczy, by zapomnieć o tym wszystkim. Nie wpadnę w płacz i nie będę więcej krzyczeć. Bla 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 bla. W oczy zajrzyj weź, no i zobacz, kto w nich jest. To dziewczyna z parasolem, bo poprzednio padał deszcz. W tych oczach nie ma łez, łezki i już tu nie będzie jej. To co ujrzą pierdolone, to zmieniają w pleśń. W dłoni masz kwiatki, w dłoni masz narcyz. Weź mnie ogarnij, bo dobrze mnie znasz i wyrosłem w twoim ogródku wtedy, że narcyz. A tam chciałaś mnie zakopać kiedyś. Jej narcyz. Yo. Dalej pod nogami błoto, tulipany robią krwotok. Tulipany są podobne, tulipany robią botoks. Schowaj twarz, ty idioto. Dzisiaj nie chcemy rozmawiać. Nie że nie chcę być jak inne kwiatki, takie, z których często odrywano płatki. Nie szukam przyjaźni, miłości czy koleżanki.
O, to jest tam, tam,
Jestem tym mistrzem stary, ciąg nieszczęśliwych zdarzeń. Dobrze, że nie znasz prawdy, choć mam kontakty szklane. W oczy zajrzyj weź, no i zobacz, kto w nich jest. To dziewczyna z parasolem, bo poprzednio padał deszcz. W tych oczach nie ma łez, łezki i już tu nie będzie jej. To co ujrzą pierdolone, to zmieniają w pleśń. W dłoni masz kwiatki, w dłoni masz narcyz. Weź nie ogarnij, bo dobrze mnie znasz i wyrosłem w twoim ogródku wtedy, narcyz. A tam chciałaś mnie zakopać kiedyś. Jej narcyz. W dłoni masz kwiatki, w dłoni masz narcyz. Weź mnie ogarnij, bo dobrze mnie znasz i wyrosłem w twoim ogródku wtedy, że narcyz. A tam chciałaś mnie zakopać kiedyś. Jej narcyz.
Ona tęskni za bardzo, mimo że przeze mnie wszyscy płaczą. Mam chyba za drogie auto. Ona tęskni za bardzo, mimo że przeze mnie wszyscy płaczą. Mam chyba za drogie auto. Podobno nic nie czułaś, a kiedyś mówiłem podobnie, jak robiłem tatuaż.
Rozumiem, że B.
Może w końcu z tego wyrośniesz. Nienawidzę, kiedy jesteś obojętna. W S M S-kach drugiego dnia pogodzimy się na FaceTime.
Dobra, kurwa, Deadpool zrobiła hajsa.
Dałem ci tyle zła, a ty wzięłaś to do serca. Kiedyś byłem taki dobry, a teraz... A teraz jadę autem i mam tą szybszą ładowarkę. Zostaw mój nadgarstek, nie jesteś zegarkiem, tylko w zakurzonej szafce. Zamykam szufladkę. Halo, halo. Dobra, posłuchaj. Nie umiem ci zaufać. Możemy porozmawiać, ale tylko przy ludziach. Ona tęskni za bardzo, mimo że przeze mnie wszyscy płaczą. Mam chyba za drogie auto. Ona tęskni za bardzo, mimo że przeze mnie wszyscy płaczą. Mam chyba za drogie auto. Nie widziała mnie pół roku, nie może mnie poznać. Nie rozpoznaje głosu, chciała się spotkać. Takie trochę sas, trochę sas. Chyba wiem, co to znaczy. To chyba to, że jeżdżę autem i mam tą szybszą ładowarkę. Potatuowane palce, ale delikatnie, bo pomyślą, że kradnę. To chyba normalne, mam tak samo z tobą.
Szoty, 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 szoty!
Lubię się powtarzać, ale dobra, słuchaj. Nie umiem ci zaufać. Możemy porozmawiać, ale tylko przy ludziach. Ona tęskni za bardzo, mimo że przeze mnie wszyscy płaczą. Mam chyba za drogie auto. Ona tęskni za bardzo, mimo że przeze mnie wszyscy płaczą. Mam chyba za drogie auto. Nie wiem, dlaczego wszyscy klaszczą. Może to dla kogoś za mną? Może wyjadę za miasto.
To już tego było bez klarnetu, co?
O kurwa. Gdzie mój wandal?
Oko.
A od jutra będzie spadać do torebki.
No.
Byłem dziewczyną, czasem kupuję torebki. Słyszałem to już nie raz, że nie rozumiem jej uczuć. I dobrze wiedziałem sam, nie musiałeś mi tego mówić. Kurwa weź, nie jestem głupi, nie mogę ci dużo dać, bo radości nie da się kupić. To mogę kupić ci płaszcz. Dziewczyny chcą na miasto, dziewczyny czują Nie ufają koleżankom, ukradziono auto.
Nie, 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 nie pikuj, to A W P.
Chcą, żebyś dał się za nie zamknąć.
Pod balkonem.
Zaufaj moim ustom, bo przede wszystkim całowałem twoje czucho. A twoje były kurwą, wtedy zasypiasz serialem i poduszką. I łezka upada na kafelki, a od jutra będzie spadać do torebki. Podobno takiej trendy. Byłem dziewczyną, czasem kupuję torebki. I się zastanawiam cały czas, czy kupić gaz, czy ona mnie kocha, czy chce się tylko pieprzyć. I tak cały czas, czy kupić gaz, czy ona mnie kocha, czy robi to dla pieniędzy. Pokolenie ładnych twarzy, kolczyków i tatuaży. Pokolenie ładnych twarzy, przekuwanych igiełkami. Jesteśmy tacy sami, nie o to chodzi, nikogo nie ma z nami. Zamieszkałem na trzecim piętrze, w pustym apartamencie, w takim dużym mieście, w takim społeczeństwie. Ty byłaś cukierkiem. Zaufaj moim ustom, bo przede wszystkim całowałem twoje czucho. A twoje były kurwą, wtedy zasypiasz serialem i poduszką. I łezka upada na kafelki, a od jutra
Pierdolę. O kurwa, jebana.
Nice.
Nie.
I się zastanawiam cały czas, czy kupić gaz, czy ona mnie kocha, czy chce się tylko pieprzyć.
Jest, Feniks, siema. Elo, Feniks, byku. O kurwa!
I tak cały czas, czy kupić gaz, czy ona mnie kocha, czy robi to dla pieniędzy.
Dawaj! Jeszcze Blaze'a! No i siema, kurwa. <laughs>
O kurwa, jaki timing!